Witam. Dzisiaj pokażę Wam opony, jakie będą założone zamiast tych, tych slików. A czy tamto jeszcze, tamto zimówka starej daty, ale ta to już slick. Będzie właśnie taka jodełka na wszystkich kołach. Yy, trzynastka, a rozmiar sto siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt na R na trzynaście. E, tak. Takie będą gumy. Wydają mi się takie dość wysokie, ale to i tak się chyba zmieści. To stoi bez obciążenia. Na pewno wyższe będą jak sliki. <laughs> Tu mi się wydaje, że może mało powietrza jest w tym. O, tutaj. Hmm, tutaj tak się wydaje, że jest wyższa, nie? Ale tu się powinno zmieścić, nie ma problemu, nie? Błotnik. Tutaj. No, założyłem tak. Założyłem, zaraz odpalę, pokażę wam, jak chodzi z tą sprężynką i z tą kuleczką. Zrobiłem nowe, nowy ten, ten, ten łącznik dziewięćdziesiąt stopni. Powiększyłem, powiększyłem, jeszcze pogłębiłem te rowki przy tamtym. I teraz, teraz fajnie, fajnie to pracuje. Yy, także co tam jest? A, te założyłem gumę tutaj i ten, ten, oj, gaz. Mm, nie wiem, czy to tak będzie, ale tak musi być. Myślałem też inaczej, żeby to zrobić.
Tej pedał jazdy. Z góry to tak wygląda. Myślałem zrobić, ale nie wiem, czy to by zdało egzamin. Yy, płaskownik węższy i tu tylko dospawać takie jakby, nie wiem, stopki i, i tu drugą. Nie wiem, płaskownik tam pięćdziesiąt, pięćdziesiątkę i tu też pięćdziesiątkę taką do, do, albo do tyłu to piętą, a do przodu palcami. No, nie wiem, tak, tak mi się to wydaje, że można by było to zrobić. Tu założyłem taką gumę antypoślizgową, przykręcona śrubami dziesiątkami, dziesiąt, dziesiątkami. O, tak to wygląda. No, tam o tym pedale właśnie. Nie, to może zostanie. Ale inne właśnie tak myślałem, żeby tu i tutaj przyspawać takie na, jakby piętą, a tu na palce, ale to trzeba nogę zmienić. Nogę podnieść do góry. A tu jak, no czy zależy komu wygodniej, nie? Mm. Tak mi się wydaje. Może takiej długości całość. Ile to ma? Tylko że właśnie dospawać te i tu taki płaskowniczek i dospawać takie jakby piętki do tego. No, także takie kapcie będą. Co tu jeszcze? Yy, nie tyle chyba. Tutaj ten. Hmm. Dobra, no to co? Odpalimy i zobaczymy. Przedtem paliłem. No, że zagrzało się troszkę. Fajnie temperaturkę złapał. Dobra. Odpalamy i jedziemy. Tak to wygląda z góry. Zaraz zobaczymy. Dobra. Yy, tak, tu jest włączone, tu jest ten.
Ssanie.
Na razie, cześć.